Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z miasta w Minecrafcie i jest ze mną Duszek.
Witam, witam, witam. Cześć, czołem, bylego ścianę.
Ech, Spajki.
Siema.
Duszek, ty to wiesz co, ty jesteś teraz jak taki kurde...
Jak?
Taki... Taki WF-ista.
Taki... Kim?
WF-ista.
Powiedzmy.
No. Cześć i czołem, wiesz.
W ogóle ten...
Psychopata.
Nie. Bardziej kiedyś mi nam trener od W F u mówił, że gościu... On robił? Robił fikołki. Przy ścianie, a ściana była z gipsu.
No.
A jak zrobił fikołka, to się nie zatrzymał i jeb głową w ścianę z gipsu i tam został.
Aha. Dobra. Robimy stację benzynową. Jakąś taką.
W ogóle taka informacja, bo wczoraj czytałem, wczoraj czytałem komentarze i ktoś tam pisał, w końcu nie ma duszka, tak?
O Jezu.
Więc teraz tą osobę muszę zmartwić, bo już jestem. Przykro mi.
Ile robimy, na ile, czy jak to robimy?
Ale teraz to stacja, tak?
O.
Tyle na tyle.
dwadzieścia na dwadzieścia.
Trochę za mało, nie?
Aha. No za mało, dwadzieścia na dwadzieścia.
No.
Znaczy nie, bo ja tylko tak machłem w sumie, żeby już były płytki. Mm.
Mm.
W razie czego można jeszcze...
Może tak gdzieś. Jeszcze trochę.
No w sumie. A to czekaj, wiesz co? Zrobimy tak. Dotąd.
Nie.
Może być?
Może być.
No dobra. Ja idę trochę e, tych pociągnąć jeszcze.
Pociąg.
Pociąg.
Pociągi są spoko.
Tutaj zrobimy.
Spamią mi na tym G G.
Dobra, ten pas. Z tego pasa będzie wjazd, nie? Rzekomo.
Rzekomo.
No na co czekacie? Róbcie.
Yy, tak, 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 bo mi spamią tam.
Tak.
Co, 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 co?
Z czego dystrybutory?
Tak, tak. Yy, czekaj, już, czekaj. Mm, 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 mm.
Z wełny? To będzie Orlen, Bliska.
Nie, gdzie? Hopie.
To będzie nasza stacja bezmarkowa.
Tak.
Nasza stacja.
Duszko, duszko alokowo spajkowa.
Czekaj. O, wiem, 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 wiem. Yy, kurwa, jak to się nazywa? Tylko teraz. O, jest to. I jeszcze to. <laughs> Patrz, patrz.
No pokaż, jak, jak, jak to, jaką masz wizję na to.
Mm, znaczy teraz tak, tak.
To według ciebie co to jest?
No. Tutaj, że niby jest taki wąż, przyjeżdżasz autem i...
Wąż ogrodowy to jest, kurde.
<laughs>
Co za typisko, nie?
To jak chcesz to? Albo... O, hopie. I, i jeszcze.
Aż się, cię, aż się boję ciebie pytać o cokolwiek już, nie?
Czekaj, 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 hopie, patrz.
Co za kotleś.
Tu jest, kurna.
O nie.
Y.
No nie. Dobra, nie, spajki nie.
<laughs>
Dobra, czekaj.
O, patrz, patrz. I tu jeszcze masz ten taki ekranik.
Cio, bo tu furmanka będzie jechać, tu, tędy. Więc tutaj musi być ten dystrybutor gdzieś.
Za,
No ale patrz, jaki ładny.
Za blisko.
No patrz, jaki ładny.
za, za tanio, duszek.
sześćdziesiąt dziewięć złotych, sto dwadzieścia dwa litry?
Takie przykładowe.
Ciekawe, po ile litr wychodzi. Spajki liczyć.
Dobra, kalkulator gdzieś mam.
Po, nie, po jakieś niecałe pięćdziesiąt groszy. Ty, gdzie my mieszkamy?
pięćdziesiąt sześć, zero przecinek pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt siedem, zero czterdzieści dziewięć.
Dobra, już. Starczyły dwie liczby, kurde.
Bo ci mózg się...
Dobra, gdzieś tutaj te dystrybutory muszą być. O, gdzieś w tym miejscu.
No ale to jakie w końcu? Takie? O! I, u, hopie. <laughs>
Ty no, kawałek dalej, gdzie tak przy ulicy?
No.
<laughs>
Przyjdzie jakiś ten i...
Czekaj, no synek, ty poczekaj, bo tutaj trzeba miejsce zrobić.
Ukradnie.
Czekaj, czekaj, to z czego był tu dystrybutor?
Czekaj, tu.
Przecież tu jeszcze musi być do drugich wjazd. Duszek, ogarnij się.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie wiem.
Tu sobie spokojnie będą.
Tak.
Ty, może być.
O właśnie, czekaj, tu będzie wjazd. A, ktoś się pytał, yy, dlaczego, znaczy czy może z nami nagrywać B F, ale kto to nie pamiętam.
Aha, no to dużo mi mówisz.
Czekaj, zaraz zobaczę. Yy, wej-, tylko wejdę na Facebooka. I teraz tak.
Ile to jest kratek? Pięć. A tutaj?
Ten nie, ten nie.
Trzy. Czyli to jest do kasacji.
To.
Ten nie. To jest ten, to jest to, nie, to też nie to.
Perfekto mobile. Ty, Spajki, zamień ten, ten stone na dwójkę też.
O, to będzie to.
A, tak.
Dobra.
Yy, poz...
A co wy tu tw-, co? Ale co, co to ma być? Po co to? Na co to komu?
Pozdrawiam Michała Adamiaka. Bo mi cały czas spami o te pozdrowienia.
Ej, co ty zrobiłeś?
Ja miałem z pięć odcinków temu pozdrowić kogoś, ale zapomniałem, kto to. A, on mi, na, on mi tam coś pisał, że nasz serwer to jest banda...
Ej. Co banda?
Banda.
Banda jakiś tam padafianów.
Ej, czy mnie wywaliło z gry? Nie.
Nie. Ej, zo-, zobaczcie.
Nie. Teraz cię wywaliło.
Ja też.
Może, no. Ej, a może zamiast tego czarnego znowu to żwir albo bruk, co? Proponowałbym żwir.
No, żwir. O, duszek.
Żwir, żwir lepiej wygląda do tego, nie?
No.
Żwir.
Sz- Szwirki, muchomorki. Aha.
Aha.
Aha. <laughs>
Tylko czekaj, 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 czekaj.
I tutaj też.
Nie, no co ty tworzysz?
Po co dwa wjazdy, duszek?
Co ty tworzysz, Duszek? Ty się uspokój lepiej.
A to tutaj nie.
No i duszek.
Czekaj, tutaj będzie. Trzeba to zaplanować, bo to nie jest takie hop siup.
A, to po tej stronie.
No i duszek.
Chłopie, coś mówisz? Bo ja chyba cię nie słyszę dobrze.
To dobrze.
I po tej stronie to będzie.
Okej. Pasje, pasje. No. Tuszek, tuszek, tuszek. Kiełbasza i puszek. Hmm, czy jest ok? Wszystko się zgadza?
Jest pięknie.
Jest. Teraz jest okej. I tu się zaraz walnie taki piękny dach oświetleniowy.
Tak.
No to tutaj z tego trzeba robić już. Na tym środku co jest? Trzeba robić yy, słupy, nie?
Kolumny takie.
No.
Tylko z czego?
Nie wiem, ale ja postawię tutaj, gdzie mają być te kolumny, bo...
Nie wiem, ale to postawię klocka.
<coughs> Czemu ja zawsze muszę być chory?
Mm, nie tylko.
Ja też byłem.
Może,
W tym
Ale ty możesz, a ja nie.
mo,
tygodniu. A.
mo, co, może z tego?
Modzie być.
Dobra. Yy. No. No to już budowaliśmy. A tutaj to ja nie wiem.
No ale wyżej to zrób, chłopie, no.
Piękna stacja.
Ja nie wiem, chłopie. Nie wiem na ile.
Coś ty zdzicał?
Chłopie, jak, jak te, jak to się nazywa? Kurna, zapomniałem nazwy.
Ej! Zapomnieliśmy o kluczowym... O kluczowej rzeczy. Zgadnij jakiej.
Yy, tej, budyneczek.
No, człowieku, ale byśmy odstawili kabaret.
To, to, to są te stacje, gdzie to są te automatyczne, że się kartę na przykład wkłada i co ten.
sto pięćdziesiąt dziewięć czternaście to jest. Tutaj trzeba Wallsa postawić, chłopie. Wall Street.
Wall Street.
<coughs> Proponowałbym tutaj zacząć.
<clears throat>
Nie, tu. Nie, tu. Tu zacząć.
A tu skończyć.
A tu skończyć. No i budyneczek dobrze by miał tekstyle, nie? Dobra. Trzeba do tej samej wysokości pociągnąć. O, perfekto mobil. Cio, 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 jaki to ma numerek?
No i już.
sto pięćdziesiąt dziewięć czternaście.
To jest.
Pyk.
Tylko, że tutaj te... Tylko tutaj, ja bym tutaj dał szyby takie, wiesz.
Panie bydą, bydą, hopie.
No.
Cić, cićko bydzie. Idę podłogę wyłożyć. Może z płytek jakichś ładnych, na przykład kwarcowych. W środku musi być elegancja, nie? Co wy na to?
Na przykład.
No.
O nie, co ja robię?
Co ja tutaj robię? Co robisz?
W sumie to
Na, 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 na.
sto pięćdziesiąt pięć.
W ogóle nagrywamy ten odcinek ósmego marca, więc jest to rocz...
Więc nie musisz składać.
więc, więc jest to rocznica kupna mojego now- telefonu.
Życie.
Aha. Ej, tutaj na tym poziomie to już powinien być dach chyba tu.
Tak, też tak myślę. Tylko że dach będzie łączony z tym chyba, tak? Czy nie?
No tak, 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 daszek będzie łączony.
O.
Lepiej nie ma.
No ale, ale co, biały dach?
To będziemy tu jeszcze ten dach.
W sumie może być biały, nie?
A, może być.
Ale to może, może z czegoś innego.
Ładnie pasuje ładnie.
Może z czegoś innego.
No to... O, wiem. <laughs> Znaczy, nie wiem, ale może się udać.
Może blok żelaza?
Też tak myślałem.
Jak to będzie wyglądać?
O!
No, już lepiej wygląda jak na stację.
Bo to blaszak.
Kurna, na fejsie mi piszą, na G K mi piszą.
Po pierwsze, to, to, to
Ale ty też jak wejdziesz na fejsa, to, to masz taki spam?
też. A nie ma stalowych schodków, nie? <laughs>
Nie, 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 nie ma.
<laughs> Nie ma.
Ej, no panie, co pan? Nie wiesz pan, jak to wygląda?
Chłopie, co ty robisz? Dziura jest moja.
<laughs>
Tutaj się, o, pyk. I tutaj się też pyk.
Pyk.
O.
Ja może ten kolumny trzeba by było trochę przesunąć. Chłopie, bo to...
Co chcesz? O matko!
Może by się...
Kolumny przesunąć.
Tu chyba nie zakryło daszkiem tego. Czekaj, czekaj, bo tu z tyłu to będzie za dużo. Stanowczo za dużo.
To przesunę.
Tutaj też chyba będzie za dużo o tą jedną. A czemu przesuwasz?
No chłopie, no.
Ty psychopato, ty!
No przecież dobrze jest.
Co jest dobrze?
No chłopie, no. Tak jest teraz wolniej. Lepiej chyba nawet.
Dobra, może być.
No.
Mas, mas szczęście. Będzie?
B.
Będzie.
No, to teraz robimy tą.
Budynek.
Pasowałoby jakieś okno zrobić.
No chłopie, ta, ale takie, takie, takie to w ogóle taka stała ściana łokna. Chłopie, to nie
To ściana.
Gdzie wy te drzwi zrobiliście?
On to zrobił, ja tego nie robiłem.
I dlaczego w tym, w tym miejscu zamiast w tym?
Ale to... A, bo...
On to robił, mówię, zrobił, no.
Ale to było próbne drzwi.
To było po prostu, żeby wyjść, chłopie, no.
Próbno to te komunię powinieneś mieć, hopie.
<laughs>
Co za czubek, gdzie ty takie drzwi widziałeś i u kogo?
Na stacji.
A może, ej, a może jeszcze jedno wyżej, co? Czy nie?
No też tak myślałem.
Czekaj.
I wiesz, jak zrobimy? O.
O, hopie.
O, jak seksownie.
Pięknie.
O, nioch, nioch, nioch.
<laughs> Jakby miał okulary, taki bulldog.
Dobra, teraz z jakiego kolorku robimy szkiełko?
Czekaj, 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 czekaj.
Już wiem ja, jaki.
Steady, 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 poczekaj chwilę.
O nie wierzę, nie wierzę. No nie rób znowu jakiegoś zyzola, kurde, chłopie. Nie ma czasu na takie rzeczy. Wiem, że ty masz jakieś upodobania dzikie do kobry, ale...
Kobra jest spoko.
No to za zaraz czubkowi któremuś przyłożę, nie? Nie, te szyby wyglądają jak... Nie wiem.
To mi w ogóle te okna przy-, przypominają, jakby to były okulary.
No to są okulary.
Takie narciarskie.
A my jesteś jak ten narciarski.
No.
sto dwa. Piknie, piknie. Nie no, te okulary to trochę tak słabo, co?
I...
Znaczy w sensie nie okulary, tylko te szkła.
Opie. No. <laughs>
Co wy na wymianę tych szkieł na jakiś inny?
Tak.
Aha. To wymienimy na na przykład
Tak.
na niebieski
Tak.
czy na biały? Biały, na sto sześćdziesiąt wymienimy.
Chyba trzysta sześćdziesiąt. Wiesz sobie, tak sobie ostatnio patrzyłem na filmiki na YouTubie yy, i wiesz co by mogli dodać do farminga?
No.
Że jak na przykład ciągnik ma za ciężko, on tak podskakuje.
A na co to komu?
Tak. No bo to było fajne, taka bardziej realistyka. Tak na przykład chcesz pociągnąć yy, ciągnikiem jakąś przyczepę czy coś, a on ci nagle tak podskakuje, tak wiesz.
Mm.
Aha. Ej, dobra, bo nam odcinek do końca dobiegł. Mm, także co, no stacja jakaś prymitywna. O, oświetlenia nie ma.
Jak nie ma? Zrobiłem.
<laughs> Gdzie?
No tutaj.
To.
Czubku ty! Się chopie nie znosz! No ja, jak ciemno, to jak w dupie to można gwałcić na tej stacji jej.
To można?
Boże ty. Psychopato ty. Jak duszek kogoś zacznie gwałcić, to się wcale nie zdziwię.
Dobre.
No, to...
<laughs> Tak, bo mi piszą tutaj.
Kurde. Nie rób tego.
To, cześć, czy planujesz wydać mapę do Euro Trucka lub L S-a? What?
Ład konia i ład krów.
<laughs> O, wiem, ja muszę sobie obejrzeć ten odcinek yy, u Adamka. Co tak napierdol. Po wiejsku.
Ja nie wiem, o co ci chodzi. Dobra. Kończymy to. Zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.
Na razie.
Na razie.